Kolejny chiński samochód Z S. Widziałem już chyba wszystkie kolory tutaj, jakie są dostępne. Ten jest też podstawowa wersja z manualną skrzynią biegów. Także tak wygląda. W Hiszpanii mają dużo M G Z S-ów, tak się prezentują. Nie tylko w Polsce, ale w Hiszpanii również. Kolejny chiński samochód w Hiszpanii J Q siedem, ten z kolei wypasiony. Automat, szklany dach, otwierany. Super. Chińczycy w natarciu mają tu nie tylko chińskie sklepy, mnóstwo sklepów chińskich olbrzymich, ale też i samochody.